Powraca akcja Dobry Wzrok na Start w salonach optycznych Italo Optica. Zbadaj wzrok swojego dziecka u okulisty, a z wynikiem badań przyjdź do salonu optycznego Italo Optica. Specjalista pomoże dobrać oprawy dla Twojego dziecka tak, aby były wygodne i przede wszystkim dobrze wyglądały. Przy zakupie wybranych opraw za plastikowe soczewki okularowe z antyrefleksem zapłacisz tylko złotówkę. Podziel się lepszym widzeniem ze swoim dzieckiem. Zgierz, Plac Kilińskiego 9, Parzęczewska 9, Łódź Retkinia, ulica Armii Krajowej 32, Galeria Głowno, ulica Sikorskiego 59C. Infolinia 42 715 55 55.
Jest poniedziałek, 7 września, Emila Okupska. Witam i zapraszam na pierwsze w tym tygodniu wydarzenia Telewizji Centrum. Dziś w serwisie m.in. stery Młodzieżowego Domu Kultury objęła nowa dyrektor. Czy będą dalsze zmiany?
Zmiany być muszą, prawda, każda placówka musi się rozwijać, natomiast na chwilę obecną nie będą to żadne jakieś takie drastyczne zmiany, będą wprowadzane stopniowo.
A także najsławniejsza zgierska ruina przy ulicy Długiej 34 znowu zagraża przechodniom. Ostatnio posypały się na chodnik cegły ze ścian.
On mnie przeraża i nie wierzę w to, że nie ma mocnych, żeby to jakoś coś zrobić z tym.
Wczoraj po raz pierwszy od 12 lat Polacy mogli wyrazić swoją opinię w referendum powszechnym. Poprzednie takie głosowanie dotyczyło wejścia Polski do Unii Europejskiej. Tym razem Bronisław Komorowski przed drugą turą wyborów prezydenckich zarządził głosowanie, które miało być ukłonem wobec wyborców Pawła Kukiza. Jak wiadomo, nie pomogło mu to w reelekcji. Nam jednak pamiątka po kampanii wyborczej pozostała właśnie w formie referendum. Głosowanie w naszym mieście obserwował Rafał Woźniak.
Lokale referendalne były czynne od 6 do 22, a więc każdy pełnoletni zgierzanin, o ile tylko nie chciał zagłosować nogami, mógł o dowolnej porze dnia wypowiedzieć się w trzech kwestiach. Czy jest pani, pan za wprowadzeniem jednomandatowych okręgów wyborczych w wyborach do Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej?
Czy jest pani pan za utrzymywaniem dotychczasowego sposobu finansowania partii politycznych z budżetu państwa? Czy jest pani pan za wprowadzeniem zasady ogólnej rozstrzygania wątpliwości co do wykładni przepisów prawa podatkowego na korzyść podatnika? Na każde z pytań można było odpowiedzieć na dwa sposoby, tak lub nie. Członkowie obwodowych komisji referendalnych informowali o tym, że dla ważności głosu wystarczyło postawić przysłowiowy krzyżyk w kratce przy co najmniej jednym z pytań. Mimo że plebiscyt dotyczył budzących spore kontrowersje kwestii, obyło się bez incydentów.
W Obwodowej Komisji Referendalnej nr 10 w Zgierzu wyborcy wiedzą, jak odpowiadać na pytania. Głosowanie przebiega sprawnie, spokojnie i wszystko jest jak do tej pory w porządku.
Aby wyniki referendum były dla rządu i parlamentu wiążące, frekwencja musiała przekroczyć 50% obywateli w skali kraju. Nieoficjalnie wiadomo, że była dużo niższa. W naszym mieście nie było inaczej. O godzinie 14 w największej komisji obwodowej liczącej ponad 2000 wyborców swój głos oddało zaledwie 75 osób. W sumie swoje zdanie zdecydowało wyrazić nieco poniżej 8% wyborców. Ci, którzy mimo niesprzyjającej aury wybrali się jednak do urn, są przekonani, że ich głos ma znaczenie i nie wolno z tego prawa rezygnować.
Warto iść, ponieważ można zdecydować, co będzie w naszym kraju się zmieniało w najbliższych latach po prostu i mam nadzieję, że to referendum wpłynie na nasz kraj. Przynajmniej.
No właśnie, za czym pan będzie głosował?
A tego nie chciałbym ujawniać, więc pójdę, złożę swoje głosy i zobaczymy, jak będzie wyglądało.
Ja nie wiem dlaczego, po prostu poszłam.
Bo sądzę, że jest to obowiązek każdego obywatela. Odbyć takie referendum, które się odbywa na terenie całego kraju. Wydaje mi się, że jeżeli nie będzie się tego robiło, to nic się nie zmieni w tym kraju.
Jednak rozczarowanie niespełnionymi obietnicami polityków i bunt młodego pokolenia wyborców spowodowały, że wielu z nas zagłosowało nogami, czyli nie wzięło udziału w plebiscycie.
Bo i tak nie mam na to wpływu bezpośredniego, więc zwisa mi to. I tak robię swoje, więc co to zmieni?
Bo byłam w szpitalu męża.
Nie miałem takiej potrzeby. Za bardzo. Zresztą nie miałem też czasu z dziećmi siedzę.
Pierwsze od kilkunastu lat referendum powszechne okazało się dla Zgierzan mniej atrakcyjne niż głosowanie SMS-owe w niejednym telewizyjnym show. Być może na niewielkie zainteresowanie plebiscytem wpływ miał wyborczy kontekst plebiscytu. Być może osoby jego ojców, były już prezydent Bronisław Komorowski i spadający w sondażach Paweł Kukiz. Być może niesprzyjająca pogoda. Albo wszystkie te czynniki naraz. W przeciwieństwie do wyborów, tym razem liczyła się jednak frekwencja. Nie idąc do urn, też oddaliśmy głos.
O ruinie byłego ewangelickiego przedszkola przy skrzyżowaniu Długiej i Narutowicza mówiliśmy już nieraz, bo i od lat temat bulwersuje mieszkańców naszego miasta i kuje w oczy przechodniów. Budynek, a raczej to, co z niego zostało, nazywany jest złośliwie zgierską palmiarnią. Nieruchomość przechodzi z rąk do rąk, podobnie jak zmienia się co 4 lata władza. Żadnemu jednak z prezydentów nie udało się poradzić sobie z tym problemem. Budynek przy Długiej 34 pochodzi z drugiej połowy XIX wieku. Początkowo mieściła się w nim pastorówka parafii ewangelickiej, której świątynia została zbombardowana w pierwszych dniach wojny w 1939 roku. Następnie mieściło się tam przedszkole. Około 20 lat temu nieruchomość przeszła w ręce prywatne i popada w ruinę, będąc wątpliwą wizytówką głównej ulicy Zgierza.
Jak można dopuścić do tego, żeby taki ładny budynek stał i stał? Albo straszy to Zgierz, albo coś, albo rozebrać i postawić coś.
On mnie przeraża i nie wierzę w to, że nie ma mocnych, żeby to jakoś coś zrobić z tym, no bo jeżeli to jest czyjeś, no to powinno być do jakiegoś momentu, a jeżeli to już trwa kilka, chyba dziesiąt lat, i to tak właściwie przy zbiegu takiej, no głównej to właśnie wizytówki naszego miasta.
Boimy się.
Przechodzimy zawsze na drugą stronę. No więc.
Ale raczej się boimy, bo to jest, no, jest trochę niebezpieczne.
Obawy mieszkańców są słuszne. Co jakiś czas ze ścian odpadają cegły, ze środka pozbawionego dachu budynku przez lata wyrosły już pokaźnych rozmiarów drzewa. Straż Miejska wzywa co prawda właścicieli do zabezpieczenia ruiny, tak by nie zagrażała bezpieczeństwu przechodniów. Są to jednak działania doraźne. Walący się zabytek ciągle straszy, a jako że jest własnością prywatną, władze miasta mają bardzo ograniczone możliwości wpływu na właścicieli.
Podjąłem już stosowne działania, odbyłem rozmowy z dzisiejszymi właścicielami terenu. Jesteśmy umówieni z wojewódzkim konserwatorem zabytków na podjęcie odpowiednich prac. Ja wierzę w dobrą wolę inwestora, który w rozmowie podjął się trudu tego, aby rzeczywiście podjąć wszelkie kroki, aby doprowadzić to miejsce do należytego stanu. Ja myślę, że po moich wstępnych ustaleniach z konserwatorem zabytków na dzisiaj nie będę zdradzał, jakie one są. Jest szansa na to, żeby doprowadzić ten obiekt do należytego stanu.
Brzmi równo obiecująco, co tajemniczo. Czy prezydent Staniszewski będzie tym, który upora się ze znanym wszystkim Zgierzanom obiektem? Czy może skończy się tylko na obietnicach, jak miało to miejsce dotąd? W przyszłym roku sprawdzimy, czy aby nie były to przysłowiowe gruszki na wierzbie, a raczej na rosnących w zgierskiej palmiarni brzozach. Zostajemy na ulicy Długiej, choć przenosimy się pod wiadukt kolejowy, dzielący dzielnicę Krzywie i Nowe Miasto. Na szerokość chodnika pod nim skarżą się przechodnie. Nie dość, że nie da się nim swobodnie przejść z większą torbą na ramieniu czy z wózkiem dziecięcym, to pędzące jezdnią auta powodują poważne zagrożenie dla osób, które akurat pod wiaduktem przechodzą.
Starsi mieszkańcy pamiętają jeszcze, jak Zgierz kończył się i zaczynał na wiaduktach kolejowych. Niestety wszystkie trzy, na Łódzkiej, Łęczyckiej i Długiej, są konstrukcjami, które budowano na sporadyczny ruch pojazdów. Dziś po drogach krajowych przecinających nasze miasto przejeżdżają tysiące aut, w tym wielotonowe tiry. Poszerzono więc maksymalnie jezdnię pod wiaduktami kosztem chodników. Spośród wymienionych wiaduktów właśnie ten na Długiej służy największej liczbie przechodniów, a ci lekko nie mają.
Tragedię teraz mamy, bo ja tutaj mieszkam. Przez tor nie możemy przejść, bo nie chcą nam zrobić przejścia teraz, mają zamknąć. A tutaj, no to jak deszcz pada, to są ciągle kałuże. Tu dziecka nikt nie przejdzie, bo samochód nie stanie, żeby przejść.
To jest tak niebezpieczne, to wyjście z tego mostu, z tego właśnie to jak się wychodzi tak, to nieraz człowiek się nie obejrzy, już z tyłu samochód, jak jedzie coś szybkiego, prawda? A najbardziej niebezpieczne, jak pada deszcz.
Widzi pani, że wąsko, ale no, to tak się idzie na ryzykę. No, czy się uda, czy nie. No, trzeba patrzeć na samochody, jakie jak dalej jest, no to się wtedy przechodzi. Jak tego, to nie ma co przechodzić.
Generalnie to ja się tędy poruszam samochodem. Dzisiaj wyjątkowo jestem rowerem, bo prowadzę do naprawy. A jeżeli chodzi o przemieszczanie się samochodem, no to jest okej. Nie wiem, jak ruch pieszy, jak ruch rowerowy. No, lepiej jednak chodnikiem niż rowerem po drodze tutaj.
Jak jednak widzimy, trzeba wysiąść z samochodu, by na własnej skórze przekonać się, jak trudno poruszać się na pieszo. 2 lata temu wiadukt został uszkodzony przez dźwig z nie do końca schowanym wysięgnikiem. Przez to część torów kolejowych biegnących przez nadwyrężoną konstrukcję zostało wyłączone z użytkowania. Kolej most naprawiła. Dlaczego jednak nie zgodziła się na gruntowny remont wiaduktu wraz z poszerzeniem prześwitu pod nim?
To była naprawa eksploatacyjna, czyli taka właśnie wynikająca z używania tego miejsca przez innych. Od razu po zgłoszeniu uszkodzenia wiaduktu służby techniczne Polskich Linii Kolejowych najpierw zabezpieczyły, a następnie przystąpiły do naprawy uszkodzeń. Uszkodzeń, które wydarzyły się w wyniku uderzenia tego wiaduktu przez samochód ciężarowy. Na dzień dzisiejszy ta usterka została już naprawiona, a obiekt jest oczywiście dopuszczony do eksploatacji.
Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, będąca zarządcą drogi, tłumaczy, że sama niewiele może zrobić.
Właściwie, żeby tam zmienić szerokość, przepustowość, żeby poprawić warunki komunikacji pieszych, należałoby to wszystko przebudować, włącznie z szerokością, włącznie z wiaduktem, z ingerencją w wiadukt, także to byłaby dosyć duża inwestycja i musiałaby być prowadzona wspólnie z nami, przez nas i przez koleje. Także Może to być problem. Musimy niestety, żeby zachować parametry jezdni, żeby ona mogła przenosić ten duży, ciężki ruch, niestety musi się to odbyć kosztem szerokości chodnika. No ten chodnik jest, my i tak wygospodarowaliśmy podczas ostatnich naszych działań troszkę większą szerokość, ale to jest na dzisiaj maksimum, jakie możemy zrobić.
Dlaczego dwie bądź co bądź państwowe instytucje mają problem z dogadaniem się? Dlatego, że każda prowadzi swoją odrębną strategię inwestycyjną i posiada odrębny budżet. A w Polsce, jak powszechnie wiadomo, wciąż pokutuje kuriozalna zasada, że najpierw kładzie się asfalt, a zaraz potem zrywa się go, by położyć kanalizację. Jak zapewniają Polskie Linie Kolejowe, jakieś rozmowy w tej sprawie jednak są prowadzone.
W najbliższym czasie planujemy podpisanie pomiędzy Polskimi Liniami Kolejowymi a Urzędem Marszałkowskim Województwa Łódzkiego listu intencyjnego potwierdzającego wolę współpracy w zakresie realizacji inwestycji właśnie obejmujących infrastrukturę kolejową w ramach środków finansowych pochodzących z Regionalnego Programu Operacyjnego. Jednym z planowanych przedsięwzięć jest wykonanie prac rewitalizacyjnych na odcinku linii kolejowej pomiędzy Zgierzem a Ozorkowem. Zakres do wykonania tych prac to także wiadukt w Zgierzu, aczkolwiek zostanie zakres tych prac określony dopiero po przekazaniu przez Urząd Marszałkowski ostatecznej informacji co do środków finansowych, które będą dostępne w ramach tego programu.
Rozmowy trwają i trwać mogą jeszcze latami. Jak długo jeszcze ulica Długa będzie torem przeszkód dla pieszych? Do tematu wrócimy w przyszłym roku. W sobotę smakosze piwa czuli się w parku miejskim jak w raju. Jeden dzień w roku chmielowego trunku można było pić tam do woli i bez obawy o mandat. W końcu odbywał się tam drugi już festiwal piwa czeskiego. Hektolitry złocistego napoju cieszyły się dużym zainteresowaniem. Zaspokojone pragnienie, pełny brzuch i klimatyczna muzyka sprzyjały budowaniu towarzyskiej atmosfery.
Święto Złocistego Trunku, czyli Festiwal Piwa Czeskiego, zorganizowano po raz drugi. To wyjątkowe wydarzenie, ponieważ tego typu impreza jest jedyną w skali kraju. W miejskim parku już w samo południe można było napić się najlepszego czeskiego piwa, a tego było pod dostatkiem, bo aż 1200 litrów. Przy dobrej muzyce, które zapewniały głównie zespoły rockowe, piwo schodziło jak woda. Festiwal po zeszłorocznym sukcesie, jego organizator, czyli Zgierska Kuźnia Piwna, zdecydowała się rozszerzyć.
Pomysł się zrodził kilka lat temu, już tak naprawdę mamy wielu przyjaciół w Czechach zajmujących się podobną, że tak powiem, działalnością, co my bywaliśmy u nich na festiwalach i tak powstał pomysł, że może zrobić czeski festiwal W Polsce, tym bardziej, że tego rodzaju festiwalu w Polsce nie ma. Dlatego w Zgierzu w tamtym roku odbył się po raz pierwszy w ogrodach Miejskiego Ośrodka Kultury i klubu Agrafka, a w tym roku, w związku z tym, że się cieszył popularnością, postanowiliśmy go rozszerzyć na jeszcze większe audytorium.
Pogoda dopisywała, więc chęć wypicia piwa na pewno nie słabła. Gasić pragnienie można było czeskimi piwami z beczki lub z butelki. Jak wiadomo, po piwie rośnie apetyt, dlatego zadbano także o gastronomię. Na festiwalu królowały czeskie potrawy, wśród których znajdowały się m.in. tradycyjne knedelki z gulaszem czy utopence. Potrawa idealnie pasująca do chmielowego trunku, podawana we wszystkich czeskich i słowackich piwiarniach. Atmosfera również nie odbiegała od tej spotykanej w pubach u naszego południowego sąsiada, po prostu była wyborna.
No bardzo dobre, przyjemnie. Posiedzieliśmy, piwo wypiliśmy, spróbowaliśmy. No i tak, słuchamy muzyki. Bardzo przyjemnie, tym bardziej, że sprzyja pogoda.
W Zgierzu bardzo fajna inicjatywa. Ja prawdę powiedziawszy trochę mam niedosyt takich imprez.
Frekwencja na festiwalu pokazała, że impreza trafiła w gusta zgierzan i z roku na rok ma szansę przyciągnąć coraz większą liczbę smakoszy chmielu. W końcu nie ma nic lepszego niż kulturalne spotkania na świeżym powietrzu przy piwie w gronie znajomych. Chociaż grillowanie w parku jest dozwolone od wakacji, szkoda, że nie przyciąga tylu amatorów, co festiwal piwa. Zapewne dlatego, że jedno bez drugiego jest trochę jak nieosolone ziemniaki. Zjeść się teoretycznie da, ale przyjemność to wątpliwa.
Młodzieżowy Dom Kultury jest placówką obecną w naszym mieście od dziesiątek lat. Obok instytucji prowadzonych przez miasto i Zgierską Spółdzielnię Mieszkaniową dba nie tylko o kształcenie młodych zgierzan poprzez zajęcia i koła, ale przede wszystkim o wszechstronny rozwój swoich podopiecznych. Z końcem sierpnia na emeryturę przeszła Jadwiga Wlaźlińska, która dyrektorem MDK była od blisko 20 lat. 1 września stery placówki przejęła Aneta Kopacz. Gdy przed wakacjami dyrektor Wlaźlińska publicznie zapowiedziała swoje odejście, zaskoczyła wszystkich. Była dla placówki kimś więcej niż tylko szefową. Jej konsekwentna praca w kierunku rozwoju i poszerzenia oferty MDK-u oraz heroiczna wręcz walka o jego utrzymanie, wtedy gdy władze powiatu zaczęły ograniczać finansowanie działalności, budziły duże uznanie. W naszej ostatniej rozmowie podkreślała, jak ważna dla tej pracy jest umiejętność realizacji nie tyle własnych ambicji, co potrzeb drugiego człowieka.
Przyjdzie inny człowiek. Nie ma takiej nauki, która da nam wszystko. Tak? Wiedzę na temat człowieka żadna, to lata ćwiczeń, patrzenia w oczy, empatii, pokory, takiej pokory, że nie wiem, ciągle nie wiem, bo ciągle przyjdzie ktoś, kto Będzie bardzo trudny i musimy na nowo szukać tej wiedzy i sposobu. To jest takie <laughs> urządzenie, że nie da się tego nauczyć naprawdę. To doświadczenie i te lata to są ważne.
Zarząd powiatu nie miał, jak się okazało, łatwego zadania przy wyborze następcy Jadwigi Wlaźlińskiej. Dwa przeprowadzone konkursy nie przyniosły rozstrzygnięcia, dlatego starosta skorzystał z możliwości powołania dyrektora z wolnej ręki. Taką możliwość daje mu ustawa.
Słyszeliśmy wypowiedzi, słyszeliśmy prezentacje, słyszeliśmy wizję, jaką kandydaci na dyrektora MDK-u Zgierskiego prezentowali i ta wizja, którą prezentowała pani Aneta Kopacz, a moje pierwsze obserwacje wskazują na to, że jest to wybór dobry i właściwy.
Nowa dyrektor Młodzieżowego Domu Kultury ukończyła filologię języka angielskiego. Może pochwalić się podyplomówką z zakresu zarządzania oświatą, a także zarządzania zasobami ludzkimi. Z MDK-iem związana jest od 2003 roku jako nauczyciel języka angielskiego. Aneta Kopacz nie zapowiada rewolucji w sposobie prowadzenia placówki, ale
Zmiany być muszą, prawda, każda placówka musi się rozwijać, natomiast na chwilę obecną nie będą to żadne jakieś takie drastyczne zmiany, będą wprowadzane stopniowo. Przede wszystkim chciałabym poprawić współpracę z organem prowadzącym. Będzie utworzona, jak wszyscy Państwo gdzieś tak z różnych informacji macie wiadomości, budowa nowej siedziby, więc trzeba będzie się tą sprawą zająć. Chciałabym wprowadzić stypendia dla wybitnie zdolnych, czego nigdy tutaj w placówce wcześniej nie było robione. Chciałabym wspierać się stowarzyszeniem, które tutaj działa, Stowarzyszenie Kameleon, i dzięki projektowi Wspieramy Talenty zatrudnić nauczycieli na umowę zlecenie, ponieważ innej możliwości nie mam, aby zaproponować dzieciom i młodzieży nowe zajęcia. Bo to jest jedyna rzecz, jaką mogę zrobić. Mamy bardzo mało godzin przyznanych przez starostwo.
mimo, a może właśnie przez chęć wprowadzania zmian, nowa szefowa MDK wzbudziła sprzeciw grona pedagogicznego. Zarząd powiatu wziął pod uwagę zgłoszone zastrzeżenia, uznał je jednak za mało przekonujące.
To będzie zmiana definitywna, że nie będzie tych zajęć, które były do tej pory. Rada mówiła, wskazywała na to, że nowa pani dyrektor ma jakieś inklinacje do choroby, że często choruje, no co było oczywiste jakąś tam nieprawdą. Oczywiście była na zwolnieniu lekarskim spowodowane ciążą i urodzeniem dziecka.
Pozostaje mieć nadzieję, że w tak przełomowym dla MDK momencie, gdy wielkimi krokami zbliża się budowa jego nowej siedziby, współpraca pomiędzy nową dyrektor a pracownikami ułoży się jednak pomyślnie. Anecie Kopacz życzymy natomiast za jej poprzedniczką empatii, pokory i poczucia misji.
Chełmy mają powody do świętowania. Ich drużyna zajęła pierwsze miejsce w Zgierskiej Lidze Osiedlowej. Zawody przebiegły w przyjaznej, wręcz w piknikowej atmosferze. Nie zabrakło oczywiście emocji na boisku, gdzie publiczność mogła oglądać niekiedy naprawdę fenomenalne mecze. Pomysł na Ligę Osiedlową zdał egzamin, udowadniając, że futbol naprawdę może łączyć ze sobą ludzi.
To już koniec rozgrywek Zgierskiej Ligi Osiedlowej. Ostatnia kolejka odbyła się na Orliku przy Ekonomiku, gdzie można było doświadczyć nie tylko piłkarskich emocji, ale także m.in. iluzjonistycznych sztuczek. Finał rozegrał się pomiędzy drużynami z Chełmów i Starego Miasta. Podczas rozgrywek każda drużyna miała okazję się ze sobą zmierzyć. Kapitan drużyny Chełmów tuż przed finałem zdradził nam, jaką taktykę przyjął jego zespół.
W zależności od przeciwnika, jak wiemy, że mamy łatwiejszego przeciwnika, to staram się grać odważnie i otwarcie. Natomiast jak jest przeciwnik trudny, to staramy się najpierw bronić, nie stracić, a jak się uda, to strzelić.
Finał był bardzo zacięty i nikt z zawodników nie odstawiał nogi. Nie ma zresztą co się dziwić, drużyny prezentowały podobny poziom. Akcje były dynamiczne, tak z jednej, jak i z drugiej strony. Padały naprawdę ładne bramki, którymi nie powstydziłyby się drużyny z wyższych lig. Emocjonujące spotkanie wygrali ostatecznie piłkarze z osiedla Chełmy 4-2. Stare Miasto przegrało, choć uczciwie trzeba im oddać honor za waleczność.
Drużyny były równego poziomu. Brakło szczęścia, może trochę koncentracji. Brakło po prostu nam tego czegoś, co w futbolu jest najważniejsze. Wie pan, jestem bardzo pod wrażeniem organizatorów tego, co zrobili. Cieszę się, że w końcu coś się dzieje w tym naszym mieście. Tyle lat musiało upłynąć, żeby jakaś młoda krew coś zorganizowała. Jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni z tego i czekamy. Jesteśmy żądni rewanżu w następnej edycji.
Nad rozgrywkami czuwał profesjonalny sędzia, który musiał sobie radzić na murawie bez asystentów.
Tutaj naprawdę grają czysto, chcą grać w piłkę, nie sobie łamać kości, czy nie wiem, walczyć ze sobą, tylko jest wszystko bardzo fajne.
Organizacja Zgierskiej Ligi Osiedlowej stała w ocenie uczestników spotkań na bardzo wysokim poziomie. Głównym celem ligi było to, aby zachęcić zgierzan do aktywności i oderwać ich od telewizorów. Na rozgrywki można było przychodzić całymi rodzinami i dopingować swój zespół.
My tutaj chcieliśmy wyrwać ludzi z domów, z foteli, którzy są przyspawani do pilota od telewizora, aby gdzieś znaleźli odrobinę czasu i chęci na to, aby wspólnie się poruszać. Dlatego też chcieliśmy, aby nasza liga zawsze oferowała jakąś stronę taką piknikową.
Fundatorem pucharów, ale i osobą, która mocno zaangażowała się w cały projekt, był zgierski poseł Artur Dunin.
Ja uczestniczyłem praktycznie w każdej ligowej rozgrywce. Obserwowałem. Faktycznie czasami były to na dobrym poziomie mecze, a finał był naprawdę fenomenalny.
Zwieńczeniem rozgrywek było wręczenie pucharów najlepszym zespołom. Wszyscy zawodnicy każdej z drużyn dostali drobne upominki. Jak zapowiadają organizatorzy, jest spora szansa, że odbędzie się także zimowa edycja Zgierskiej Ligi Osiedlowej.
Nie tak straszny był lider rozgrywek grupy łódzkiej czwartej ligi. W meczu szóstej kolejki rozegrany w niedzielę na głównej płycie bełchatowskiego stadionu MKP Boruta zremisował z drugim zespołem GKS 0-0. Już sam występ na pierwszoligowym stadionie zmotywował naszych piłkarzy do ambitnej i zaciętej gry do ostatniego gwizdka sędziego. Mecz toczył się w szybkim tempie, akcja za akcją obu drużyn. Bardzo dobry występ zanotował świetnie dysponowany tego dnia bramkarz Paweł Czekaj. W dobrej współpracy z linią obrony był nie do pokonania, broniąc kilka groźnych strzałów z bliska, jak i z dwudziestu kilku metrów. Świetnie poczynali też sobie nasi piłkarze w drugiej linii i w ataku. Niestety strzały Krzysztofa Baczyńskiego i Igora Olesińskiego nie trafiły do bramki rywali. Najlepszą sytuację pod koniec meczu zmarnował Olesiński. Po samotnym rajdzie na linii 16 metrów stoperzy Bełchatowa zabrali mu piłkę. Kilka minut później naszą bramkę uratował Przemysław Snita, wybijając piłkę z linii bramkowej po strzale z kilku metrów. W przekroju całego meczu wszyscy zawodnicy zasłużyli na pochwałę za grę i przywiezienie z gorącego bełchatowskiego stadionu jednego, jakże cennego punktu. Najbliższy mecz nasi piłkarze rozegrają na swoim stadionie przy ulicy Wschodniej w niedzielę 13 września. Gościć będziemy dobrze grającego jesienią Orła Nieborów. Informacjami sportowymi kończymy dzisiejsze wydarzenia. Tuż po nich w imieniu Rafała Woźniaka zapraszam na relacje z drugiego Festiwalu Piw Czeskich. Tradycyjnie zachęcam także do śledzenia naszych programów w internecie poprzez naszą stronę, serwis YouTube oraz Facebooka. Na kolejną porcję wiadomości lokalnych zapraszam w środę. Spotka się z Państwem Cezary Adamski. Miłego wieczoru i do zobaczenia.